Współczesne rolnictwo jest nastawione na maksymalną wydajność. Choć areał uprawowy jest ograniczony, produkcja musi się zwiększać. Uzyskanie maksymalnych plonów jest więc wypadkową warunków klimatyczno-glebowych, poprawność stosowanych zabiegów agrotechnicznych, ale też w ogromnym stopniu jakości materiału siewnego. Sklepy Jarkowski Agrohandel oferują nasiona zbóż, pszenicy, pszenżyta, żyta, owsa, jęczmienia, kukurydzy, na ziarno i na kiszonkę, a także rzepaku. Materiał siewny pochodzi z renomowanych polskich i zagranicznych hodowli. Danko, Smolice, Strzelce, KWS, Dekalb, Limagrain, MAS Seeds, RAGT i Syngenta. Odmiany dostępne w ofercie są starannie selekcjonowane pod kątem plonowania, odporności na choroby, niesprzyjające zjawiska pogodowe takie jak susza, upał, mróz czy ulewne deszcze, jak również jakości uzyskanych plonów. Nowoczesna genetyka pozwala uzyskać wysokie zbiory także na słabszych glebach. Mocnym punktem oferty są mieszanki nasion traw, pastewnych i do ogrodu. Posiadamy nasiona traw wielu producentów w kilku segmentach cenowych. Barenbrug to światowy lider w dziedzinie traw, opierający jakość swoich produktów na nowoczesnej nauce i technologii. Mieszanki traw tej marki to jakość sama w sobie. Ponieważ jesteśmy jednym z największych dystrybutorów tej marki w Polsce, nasze ceny jej mieszanek są bezkonkurencyjne. Centrala Nasienna w Warszawie. Rodzima firma z ponad 70-letnią tradycją, oferująca wysokiej jakości mieszanki traw, idealnie dostosowane do polskich warunków klimatycznych. Planti, nasza marka własna, dzięki czemu możemy zaoferować doskonały materiał siewny w cenie nie do pobicia. Przy wyborze nasion klienci mogą zawsze liczyć na fachowe doradztwo naszych sprzedawców, którzy trafnie dobiorą odmianę lub mieszankę traw, która najlepiej sprawdzi się w danych warunkach.